Jego serce na każdy dzień. Tomasz à Kempis o naśladowaniu Maryi. Matka Boża rozkazuje złym duchom, aby nie odważyły się dręczyć tego, co się poddaje jej władzy i opiece. Lękają się złe duchy Królowej Niebios i uciekają jak od ognia, gdy słyszą jej święte imię. Drżą przed świętym i strasznym dla nich imieniem Maryi, które chrześcijanie otaczają najwyższą miłością i wszędzie sławią. Nie mają śmiałości ukazywać się i nie mogą wykonywać swoich igraszek szyderczych tam, gdzie widzą, że jaśnieje święte imię Maryi. Na dźwięk świętego imienia Matki padają jakby porażone gromem z nieba i im częściej jest ono wymawiane i żarliwiej wzywane, tym szybciej i dalej odchodzą. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.